Profesorze, nie dostaniemy się tam. Oni są szczelnie chronieni. Naprawdę, ale...
Domyślam się. Musi być jakiś sposób.
Profesorze, oni mają rację. Tam jest tyle policji i superbohaterów, że na pewno nam się nie uda. Zostaniemy złapani.
Musi być jakiś sposób. Nie zostawię ich tam.
Komendancie, nie przeprowadziliśmy żadnej akcji od tygodnia, a wszyscy bohaterowie są tutaj.
Wiem o tym, Batman, ale spokojnie. Mam przeczucie. Profesor i reszta czym prędzej czy później na pewno się tu pojawi. Nie wierzę, że nie będą chcieli odbić swoich ludzi. Poczekajmy jeszcze kilka dni. Jeżeli nic się nie zmieni, możecie wrócić do swoich obowiązków, dobra? Ja niedługo lecę. Mam trening Son Goku. Son Goku jest na turnieju, a mnie wezwałeś, a tu się nic nie dzieje. Czuję się tu niepotrzebny. Jeszcze trochę, Vegeta.
Oj, sorry, Vegeta.
Ej, uważaj sobie, Wonder Woman. Mam pomysł.
Jaki?
Biorę skafander i spróbuję odwrócić ich uwagę. Wtedy ty, Rysiu i Dominik, uwolnicie ich, a reszta odwróci ich uwagę. Będzie mnie osłaniać, okej?
No ale to niemożliwe! Tam jest pełno policji, superbohaterów.
To szaleństwo, to się nie uda.
No właśnie, to się uda, naprawdę.
Nie mamy wyjścia, to moi ludzie, nie zostawię ich. Wchodzicie w to albo nie. Szykujcie się.
No to jaki jest twój plan?
Słuchajcie, ja robię jatkę. Zrobię dużo szumu, spróbuję ich przeciągnąć jak najdłużej. Wy wyciągacie z każdej celi moich ludzi, ok?
Okej.
Oreo,
Tak.
weźmiesz Mercy i Milkę i weź ciężki sprzęt. Będziesz mnie osłaniał.
Okidoki.
Jesteście gotowi?
Tak, jesteśmy gotowi.
Dobra, ruszajmy.
Okej.
Zrobimy ostrą jatkę. Słuchajcie, jeśli nie wrócimy, zabierajcie szmal i spotkamy się w bezpiecznym miejscu. A ty nie śpij, wstawaj. O, przepraszam, profesorze, trochę mi się przyznęło. Okej, okej. Wszystko zaraz przygotujemy.
Oreo, poczekaj. My wejdziemy od kanału.
Masz rację, Rychu. Masz rację. Pamiętajcie, jeśli nas oszukacie, znajdę was. Spokojnie. Masz moje słowo, profesorze. Ale to jest nasza ostatnia wspólna akcja. Później nie, nasze drogi muszą się rozejść, okej?
O.
Dobra, profesorze. Jak zaczynamy? Ja robię zamęt, później wy wchodzicie z drugiej strony. Ty, Rysiu i Dominiki, wiecie, co macie robić, prawda?
Tak.
Okej, zaczynajmy. Powodzenia. Dobra. Rychu, ruszamy.
Okej.
Komendancie, coś się dzieje! Czyli wchodzimy, dziewczyny.
Dominik, to jest nasza szansa. Teraz albo nigdy.
Dobra.
Okej. Jak tam Hulk? To zadanie dla Marka 34. Wzywam Marka 34.
Co to za dziwoląg? On jest z tytanu, Frank! Nie damy rady!
Milka, strzelaj kryptonem!
Okej, już się robi.
Ale to niezła jadka. Musimy szybko działać.
Dobra, dawaj. Zabiorę jakąś policjantkę. Pamiętasz stary sposób? Podłożyłeś małą bombę?
A!
Dobra, mamy to.
Super.
Szybko wchodzimy.
Okej. Siema, krówka, wychodzimy.
Kim jesteś?
Rych, ja jestem Rychu.
Siema, wzywa nas twój szef, profesor. Jesteś wolny. Szybko, uciekaj. Uciekam. A ten co to za przebieraniec?
Uciekam też. Będę waszym dłużnikiem. Jeszcze kiedyś się spotkamy. Dobra, pierwsze piętro, dawaj, Rychu.
Okej.
Tu też jest jakiś policjant.
No.
Tutaj podłożę bombkę. Bunk! A! Siema! Ty jesteś czekolada? Tak, kim jesteś? Jestem od profesora. Uciekaj. Dzięki. Ty też uciekaj. Dzięki, stary. Dobra, został jeszcze jeden. Jest we wschodnim skrzydle. Ruszajmy, Rychu, nie ma czasu.
Okej. Okidoki.
Co to jest? Tego się nie spodziewałem.
To zacznijmy ostrą jawkę.
Teraz!
Idziemy w bezpieczne miejsce.
O. Szybko, przypilnuj komendanta. Co tu się dzieje? Spider-Man!
Tak.
Wyciągnij sieć!
Okej, mam ją.
A! Brawo! Druga jest na lewym skrzydle, uważaj!
Okej.
Ona jest moja.
Mam ją! Hulk, dawaj!
Dobra, Dominik, wyjmuj tę kratę.
Dobra, poczekaj. A, otwarta, wchodź.
Okej, idziemy.
O, i Joker jest. Siema. Ty jesteś Mars?
Tak.
Jesteśmy od profesora. Szybko uciekamy.
Okej. Joker, ty też uciekaj.
Poczekajcie. Ja mam swoje sprawy z Batmanem. Zostaję. <laughs> A mamy wszystkich, spadamy.
Nie! A co jest z Milką i Mercy?
I z profesorem.
No, profesorem też.
To już nie nasza brocha. Uciekajcie. Nie ma szans.
No właśnie. Pum!
O!
Pum!
Ała!
Pum!
Mam ją, Superman, nic ci nie jest?
Nic, nic. Pum!
Ała! Jesteśmy wolne. Tam są nasi. Chodźmy tam szybko.
Uh-oh.
Trzymaj go, Vegeta.
Mamy go.
To jeszcze nie koniec.
Szybko, idę po profesora. Profesorze, szybko.
Ruszamy.
A co ze mną?
Szybko wskakuj. Vegeta, nic ci nie jest.
Nic, nic.
Uciekli. Zmasakrowali nam komisariat.
Komendancie, jesteś cały?
Tak. Ale to była niezła jadka. Czy mamy jakieś ofiary? Wszyscy są cali?
Komendancie, jego skafander był z tytanu. To najnowsza technologia.
Ciekawe skąd mieli, no wiadomo. Ukradli tyle banków, to mieli kasę na takie rzeczy. Słuchajcie, najważniejsze, że musimy ich złapać. To już nie są żarty. Zmasakrowali nam cały komisariat. Pouciekali z więzienia. Wszyscy ich wspólnicy. Oraz reszta więźniów.
Jednego złapałem, komendancie.
O, witaj przyjacielu. Chodź, czas wrócić do twojej ciasnej celi. To jeszcze nie koniec. Przyjdą po mnie, zobaczycie. <laughs> I skąd oni wiedzieli, jak się dostać do tego więzienia? Przecież plany są ściśle...
Komendancie, ja widziałem tam Rycha i Dominika.
Niemożliwe. Z nimi?
Naprawdę.
O, teraz wszystko się wyjaśnia.
Ciąg dalszy nastąpi.